A, nie słyszałem.
Siano, gramy w fasolki, jest ze mną Aleex i Antek.
Siema.
Siemanko.
Kolanko. Musimy szybko zrobić wina, bo chcemy się już starać.
<laughs> Okej. Gramy potem C S G O potem?
Okej. Można.
Musimy wygrać, nie?
Mhm.
A potem cake dropik, Hubert?
Nie, nie gram kurwa, mówię ci to już kurwa kolejny raz.
No proszę.
No nie, no jak chcesz coś sam wpaść, mogę ci dopingować.
Ostatni. No bym wpłacił, ale nie mam kasy.
Mówię ci, no to jest zjebany scam.
Jakbym miał kasę, to bym wpłacił.
No wolę na przykład na kurwy sobie wydać tą kasę.
No, no nie żadna kurwy. Ja bym coś powiedział, ale już
No ja, czy ty
<laughs>
rozprosiłeś się coś, nie?
mówisz o tej?
Jak ty, za, jak ty możesz mieć za pięć złotych, to bez sensu ci, kurwa.
Ta.
No właśnie.
Jeszcze ci je odda, nie? Właśnie.
Nie.
A możemy mówić tej o imię?
Wszystko, ale nie ona, nie.
A może...
Nie będę ci wypowiadał imienia oraz nazwiska, ale zaczyna się na I, a kończy na G A.
A... <laughs> Ja no
Ale
To jest taka lokalna,
chyba o niej
nazwiska nie powiem.
wiem.
możemy. O niej możemy, co?
<laughs> No ale ktoś nie doskoczył. <laughs>
O niej chyba możemy mówić, co?
Nie.
O czemu?
Ale ja nie mówię, no, widzowie nie wiedzą, o kogo chodzi.
A jakby są jacyś widzowie?
Znaczy Leon nie wie, o kogo chodzi. Pozdrawiamy cię, Melon.
Melon!
Jeśli dotarłeś do tego momentu, napisz jeden w komentarzu.
Zostaw lajka. Napisz jeden w komentarzu i powiedz...
Napisz jebać Jebczana.
I napisz tak. Yy,
Turysta ma małego.
Iga wali loda.
No ale po co mówisz imię?
No ale i tak powiedzieliśmy.
Nieprawda.
No nie chuj.
Nie likuj, mordo. Nie likuj.
Hubert spikuje. <laughs>
Sam spikuj, kurwa, ogarnij mi program do montażu, to będziesz mógł ciągle mówić imię, imiona i nazwisko, mówię ci.
Tak?
Ta, a jego kapuś tylko jada.
<laughs> Hubert David. Hubert David.
David Butcher.
<laughs>
Reginald.
Wiecie, kto daje?
Dawaj Antek, kurwa Aleex.
Ja wiem, kto oddaje pieniądze.
Dawaj Aleex. <laughs> Ja też.
<laughs>
Dawaj Aleex. Czy kto to idziemy do pierwszego?
Paszo, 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 ale tryk dla widza. Gdzieś to?
Nie. Tak, zajebisty tryb. Ola, drudzy. Let's go.
Dobra, chyba trzeba wysłać w tym momencie dni. Już wysyłałem, ale dzisiaj, ale muszę wysłać aż.
Wsyłałeś rybki.
No wiem, ale wyślę jeszcze raz. Kurwa, co, kto, kto, mi, kto mi zabroni?
Wysłałeś wędkę Krzysia. A mi ten drugi Krzysiu zapytał, na co łowię.
Nie wiem. Co mu powiedziałeś?
O, napisałem, że to do Krzysia wpadliśmy.
Jezu, mogłeś napisać, że łowisz na...
Na kukurydzę.
Ta.
<laughs> Mogłeś napisać, że łowisz na... Na kurwy. <laughs>
<laughs>
Polujesz na kurwy.
<laughs> I Aleex wysłał takiego samego snufa co wczoraj.
Nie, bo wczoraj była S A mordo.
A co teraz wesoło, bo ja to wszedłem i już zapomniałem.
<laughs>
O, zakwalifikowanie. Nie wierzę.
Kurwa. Nie złapałem go.
Jeśli ktoś dotrwał do tego momentu, to niech napisze tak. Hubert to jest Dawid.
Ok.
Kto tego nie napisze, to po prostu jest frajerem.
Nie, na, napiszcie Dawid Hubertowicz.
Tak, napiszcie tak. Dawid Hubertowicz.
Okej. Rozumiem.
Melon, napisz to. Liczymy na ciebie.
O, zabiłem komara. Znaczy ten.
Nice.
Uderzyłem go, ale śpi.
Ale cię naprawdę szacuneczek.
Ogłuszenie.
Ogłuszyłem tylko. O kurwa, będzie młot.
Zajebiście.
Jaraj się, jaraj.
Idziecie na wyczucie?
No, ja idę, bo ja...
A.
Ej, dobra, liczymy kto ile wyczuł. Ja to wyczułem.
Dobra, lewy będzie.
A ja...
No, my z Hubertem.
Jeden.
Dobra, jeden.
Jeden.
No wszystko lewo będzie. O kurwa.
Kurwa, teraz nie wyczułem.
No ja tak samo.
Kurwa, co jest?
Dwa. Kurwa.
O, trzeba nadgonić tych pierwszych.
Jestem, ja jestem jeden z dziesięciu.
No.
Kurwa, na razie tylko dwa mam.
Jestem jeden ze ostatnich. Ja mam jedno i dalej nie robię.
A co, a co ty się zadajesz z Krzysiem Młynarkiem? Czy co?
I trzy.
Nie likuj nazwisk, chuju.
A, kurwa, dobra, sorry.
To zjeb, nie?
O, ale zajebiście! Ha, drugi!
Bez hitu, ja też jak szybko poleciałem.
No dobra. I tak.
A no zadaje się, no i co?
Tak, serio?
No tak.
Ty wysiadłeś z nim kiedyś?
No, w wycieczce byłem z nim trzydniowej.
Aha. I co? Tam były jakieś fajne dziewczyny?
Spoko gościu.
Były jakieś fajne dziewczyny?
No nie wiem.
Co?
To byś musiał sam ocenić.
Nie musisz mówić po nazwisku, ale wiesz. Napisz w opisie.
Ta. Nie, bo będziesz walił konia po odcinku.
Nie no. <laughs> W odcinku mi napiszesz.
Dobra, tu się tylko nie wyjebać, nie? Ja już nie trzymam.
Bez kitu.
Albo dobra, trzymamy kogoś.
<laughs> Dawajcie jedną osobę wszyscy.
Nie, nie trzymamy, nie ma co. Kurwa.
Trzymamy.
A kto jest ze mną w dwójkę? Na lewo.
Jeszcze nie wiem.
Yy, ja kurwa jak cykl jestem gdzieś indziej.
Ja. Ej, dawaj tego różowego, Antek. Tego obok
Dobra.
Dobra.
naszego. A, spierda. Ej, tego czerwonego, tego!
Dobra.
<laughs> Ja kurwa.
Go do mnie, go do mnie.
Trzymał go i tak.
A to było idealne. No czekaj, bo ja nie przejdę. Ej, tego czerwonego. Patrzcie, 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 mam go, mam go.
O kurwa, uwaga.
Kurwa, już nie mam. Ej, dobra, ja ginę. Ja nie dobiegnę. Dobra, jestem taki szybki, kurwa.
Uskocz! <laughs> Nice.
Dosłownie. Ej, tego! Kurwa.
Ale to chyba, to chyba niedobrze, Alex. <laughs> To chyba nie fajnie.
Zależy dla kogo.
O! Dla Igi to dobrze, nie? Kurwa, zlikowałem.
Jak Igi. Co wy gadacie?
Może dla Igi tego nie. Może dla Igi nie, bo Iga to w sześć sekund się oddaje.
Bo liga oddaje wtedy, nie?
No właśnie.
To przypał.
No dla niej przypał.
Ej, dobra. Play. Ej, dawaj Antek tego!
Uwaga, skoczymy. Papeńko zero sześć.
Nie, po... Ej, dobra, chyba zrzuciłem kogoś.
O człowieku, prawie się spieprzyłem.
<laughs>
Ej, zrzuci... A, prawie kogoś zrzuciłem.
Ty śmieciu, co mnie trzymasz? Mu, tak wybombił. Wyruchałbym mu matkę i śmieciu.
Króla trzeba.
Nie mogę to powiedzieć otwarcie.
Kurwa, Antek.
No, o,
Debilu.
Wyruchałbym mu matkę śmieciowi.
dobra, teraz nikt nie może z nas odpaść.
Bo jest taką pizdą.
Już tak to przejebaliśmy.
Nie, no, jeszcze mamy szansę.
Nie.
Jak nikt z nas nie odpadnie.
Nic nie chuja.
No bo to top cztery. Cześć.
To jest to proste. Musisz spać kogoś.
Nie, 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 my po prostu nie, nikt z nas nie może odpaść.
No co ty pierdolisz?
No co pierdolę, no.
Serio, kurwa, top cztery się zakwalifikujemy.
A to czemu my jesteśmy zagrożeni?
No nie jesteśmy zagrożeni.
Jak to nie? No bez kitu. No to czemu mi pok- Ej, mam... Normalnie krzyżyk miałem obok.
No w tym sensie, no to pomogliśmy spaść, nie wiem.
<laughs> Nie wiem.
<laughs> Na odcinka to jest, że miałem wykrzyknik taki.
Ja też go miałem. Tylko ja pierwszy raz na niego spojrzałem, bo ja zawsze mam w niego wyjebane.
Który są gotowy.
<laughs> No ja, ja nie.
Mm. <laughs> Tylko mołotowy.
Czyli teraz jeszcze nie ma finału? A jest.
Kurwa.
O Boże,
Jaka jest, bo ja...
Ja, ja, ja to spierdolę się na tym jako
heksagon! Nie.
Ja chyba
Ja
pierwszy.
lecę i zastanawiam się, czy
też. Ja tylko raz chyba na tym wygrałem, albo dwa.
Ja raz chyba.
nie, czy nie lecieć na dół i tam sobie poskakać.
Czy nie, więcej, bo to w sumie była jedna z pierwszych map. To może nawet cztery.
Ty tyle winów masz w ogóle? Nie no, ja szczerze mam tak z...
Przecież ja na plejce dużo razy wygrałem, wiesz. Najwięcej razy na tym rejsie.
Ile masz winów?
Nie wiem, bo musiał w rejsie na plejki.
Ja wiem, że ja jeszcze skoczę sobie na lewo.
Wiesz.
Ile masz? Około?
Nie wiem, dużo będzie. Kurwa, już jestem na niebieskim. Wiem, że tutaj nie...
A jeszcze na żółtym.
Nie trzeba sprintować.
A już na fioletowym.
No to
No co za śmieć, już jestem na żółtym.
Kurwa, już ktoś z nas umarł.
Co?
No jakiś...
Antek?
Nie.
Jakiś inny pedał. Random. No kurwy sprintują tu, nie?
Ej, dobra, ja zginę. Ja jestem, ja zginę. Oj chuj. Jakbyście wy widzieli, co ja zrobiłem. Ja spadłem obok tej mapy, zaskoczyłem przypadkowo.
Jest
Dobra, rób dziura, tak.
No kurwy jebane, nie? Muszą.
Kurwa, osa mi się wjebała do pokoju za dwóch.
<laughs> Kurwa.
Skurwysyn. Wygram to dla was. Widzowie.
Kurwa. <laughs> Jebany rejs. Zajebana w dupę gra. <laughs> Hubert, Hubert. Zajeb dla widza. Jeden to w ogóle kurwa co na fioletowym jest. On już się czai do ciebie, no.
Nadal?
Jeden to na niebieskim kurwa właśnie spada.
I chuj, nie. A.
Kurwa! No i nie ma dla widza.
Nie ma dla widza.
Jeszcze jeden. Laścik?
A, sobie odcinek wstawię, bo to długo raczej.
Pewnie. Ale co, jaki odcinek? Co jeszcze raz?
Z tego odcinek wstawię. Fajna rundka, fajna.
A nie gram jeszcze?
No, jeszcze, jeszcze możemy nagrać. Zobaczymy, kto wygra.
To dawaj jeszcze drugą gierkę.
<laughs> Ten skurwysyn. Które, przez którego się przestraszyłem. No cóż, było dobrze.
Ej, ale te skurwiele biegam jak pojeby, co?
Ta. Nie wiem, jak tak można biegać szczerze.
Tak mnie to wkurwia. No, plus.
Dobra.
Eee...
Nagrody.
To są dupy, ej.
Nie było źle.
Martini.
Dobra. Dziękujemy za obejrzenie. Żegnam was z tego miejsca. Eo.